Cześć, jestem Jay, to kolejny odcinek WWE NXT Shortcut, tym razem z dnia 31 sierpnia 2021 roku. No nie powiem, NXT było strasznie słabe, ale co, myślę, żeby bez błędnego przedłużenia zacząć, zostawcie łapkę w górę, komentarz i subskrypcję, bo dobijamy tych 4000, a tymczasem Sarai kontra Mandy Rose. Walka tragiczna zakończona dwoma dropkickami, które wyrzuciły Rose poza ring, gdzie jej ring post, czyli Gigi Dolin i Jacy Jayne zaczęły ją znaczy zakryły jej twarz ręcznikiem i uciekły z areny. Poza tym Sarai wygrała. Kyle O'Reilly kontra Duke Hudson. Fajna walka, Duke pokazał się z świetnej strony, walkę jednak wygrał Kyle po submissionie. Promo Dragunowa, no ogólnie Dragunow bawi się w dyktatora, mówi, że będzie nowa era, tak jak każdy nowy czempion i że teraz jest Dragunow, w ogóle panuje i tyle. W przerwie miał miejsce wywiad z Kylie Rae, no i w trakcie zapowiedziano walkę Ember kontra Kylie Rae. Imperium pokonało Drake'a Mavericka i Graysona Wallera. LA Knight kontra Johnny Gargano. Finalnie ciekawa walka. Ogólnie to w narożniku była Indi z Lumisem i tam se stali, oglądali, gadali, pomagali Johnemu, a szczególnie Lumis, który pomagał mu unikać ciosów Knighta i w ogóle. I gdy Dexter pomógł Gargano uniknąć ciosów Knighta, Indi zaproponowała mu, by przybili sobie tam rękę, zaprzyjaźnili się. W środku walki to chcieli sobie podać dłoń, no aż tu nagle wcale nikt się tego nie spodziewał. Zza pleców Gargano wyłonił się Knight, wykonując BFT i kończąc walkę swoją korzyść. Zobaczyłem, co będzie daje. Trochę dziwnym była raczej by kolejna walka z Lumisa z Gargano, więc raczej wyjaśniam to sobie za tydzień na backstage'u, ale w sumie i tak The Way się rozpadło, więc obojętnie. Raquel Gonzalez pokonała Jessica Mie. Tragiczny poziom wrestlingowy, mam nadzieję, że udawany. Walka zakończyła One Arm Power Bombem i pojedynkiem na mruganie Frankie z Raquel. Na backstage jeszcze Raquel powiedziała, że chętnie pokona Frankie, a Frankie powiedziała, że chciałaby mieć pas. Promo Jonathana Samoa Joe. Ogólnie to mówił, że nikt nie jest taki koks, by odebrać mu tytuł i że nie ma osoby, która z nim zawalczy. Wcale nie było w zeszłym tygodniu 5 osób, które kłóciły się o to, kto pierwszy z tą zawalczy. Roderick Strong kontra Ikemen Jiro. Co prawda nieoficjalnie, ale walka o walkę z Kushidą o pas NXT Cruiserweight, o którym już dawno każdy zapomniał, walka nudna jak w sumie całe dzisiejsze NXT. Tommaso Ciampa kontra Ridge Holland. Main event na poziomie openera wyglądało to mniej więcej tak jak jakaś szkolna bójka, czyli gruby bije łysego z przeciwnego gangu, który zamiast pomóc to stoi i się patrzy, bo boi się dostać. Ale 2 sekundy po walce, gdy już nikt nie patrzył, biegli 1 na 4, zaatakowali Ciampę, który miał jeszcze gorzej niż Kosakowski na High League, o czym mówię tutaj. Na pomoc oczywiście przyszli czempioni MSK, którym udało się wypędzić Duna, Burcha, Lorcana i Hollanda z ringu i staną sobie na środku, triumfując tydzień ich walk. To było NXT, było ono tragiczne.
Dobra, newsy. Pierwszym jest to, że tydzień temu zapowiedziano walkę Sheamus kontra Bobby Lashley, którą oczywiście zmieniono. Wywołało to małe kontrowersje, ale nie aż tak duże. Adam Cole nie jest już dłużej w WWE, chociaż wciąż trwają negocjacje. Opinie na jego Twitterze są dość podzielone. Jedni mówią, żeby został w WWE, inni, że jest All Elite. Małe grono coś tam wspomina o Impactie i New Japan Pro Wrestling i Ring of Honor, ale raczej pójdzie do AEW. Dzięki Wam za oglądanie, mówi do Was Jay, zostawcie łapkę w górę, napiszcie jakiś fajny komentarz, może napiszcie, jak było na powrocie do szkoły, jak tam w pracy, jak... Dzięki, łapkę w górę, subskrypcja, widzimy się za tydzień, pa pa.